Siemanko.
Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Flick, a to jest kolejny odcinek.
Tutaj mamy kanapę.
Dzisiaj będziemy po raz kolejny prankować.
Jest lampa z lawy. Tutaj mamy Marcelinę. Tak, zrób nogi tylko. Praca Kamili. Tutaj też jest praca Kamili.
Nie,
Tutaj mamy pracę Mai, ale też tak zrób, żeby nie wiem.
No, dobra, nic nie widać. Zajebiście.
Tutaj jest praca Jacka, Poli. Też bardzo, bardzo minimalistyczna.
Ja cię nie widzę w ogóle. O, jesteś, dobra. Zajebiście. Dobra. To też, żeby nie było widać, to musisz tak stanąć.
Dawaj zrób o.
Przy tych... O właśnie. Dobra, super jest. O. Dobre ujęcie.
Dobra.